Zaczynamy od alarmu, który podnosi człowiek poważny, zawsze ważący słowa, najwybitniejszy żyjący polski historyk. Dziś w Krakowie profesor Andrzej Nowak ostrzegł w rozmowie ze mną, że rozpętana przez obóz władzy nagonka może oznaczać fizyczne zagrożenie dla prezydenta elekta Karola Nawrockiego.
Myślę, że trzeba chronić fizycznie A, Karola Nawrockiego, ponieważ to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, to jest atmosfera okay. pogromowa, która doprowadziła do śmierci prezydenta Narutowicza lat temu już ponad sto. I mówię o tym całkowicie poważnie.
Atmosfera pogromowa, zapamiętajmy to wyrażenie. Co im Polska zrobiła, że robią jej takie rzeczy? Cały wywiad jeszcze tego wieczoru w Minęła dwudziesta piętnaście. Popatrzmy, jak rozwija się ta wspomniana przez pana profesora nagonka. Ma ona różne oblicza, różne odcienie. Ton nadaje za ewidentną zgodą Donalda Tuska Roman Giertych. Rozmawiałem z ekspertami od psychologii społecznej, znawcami polityki i oni nie mają wątpliwości. Zapadła decyzja na szczytach władzy, że Giertych ma odgrywać taką rolę przy prezydencie Nawrockim, jaką Palikot miał wyznaczoną przy świętym pa- pa- pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim. Ma w imieniu władzy dawać zgodę na przekraczanie kolejnych granic tego, co uchodzi, by obóz rządzący mógł łatwiej nowego prezydenta, taki jest plan, wyizolowywać. Pamiętacie, co mówił Giertych, gdy tuż po wyborach wstępował do Platformy? Obiecywał więcej entuzjazmu i dynamiki. Szybko się wyjaśniło, że miał na myśli promowanie bzdur.
Tylko po prostu je źle zalicza. Jeżeli PiS ma większość komisji i członkowie komisji liczą głosy, to przecież zaliczyć źle głosy, nie setki, tylko dziesięć, siedem, osiem. Przecież oni licząc wiedzieli, jaka jest różnica w exit polach. Wiedzieli, że jest pięćdziesiąt przecinek trzy. I każdy z nich, jeżeli jest fanatycznie zmotywowany, a oni byli fanatycznie zmotywowani na specjalnych szkoleniach, o których, na których mówiono im, nie wolno wam się przyznać, że byliście na szkoleniach. No przecież to też jest nieprawdopodobna historia, że ci ludzie, te kilkadziesiąt tysięcy osób, które liczyło nasze głosy, było szkolonych, żeby się nie przyznawali, że, było szko- że jakieś szkolenia mieli. Co tam było na tych szkoleniach? Możemy się tylko domyślać, ale, ale najprostszą formą fałszerstwa jest po prostu, że każdy z członków komisji troszeczkę sfałszuje. I to już wystarczy.
Panie mecenasie Giertych, to były szkolenia dla mężów zaufania. Mąż zaufania też ma pewne obowiązki, pewne prawa i musi je znać. Po drugie, pan sam wyśmiewał możliwość sfałszowania wyborów. Mówił pan, że w tych warunkach to niemożliwe. Chwilę przed wyborami. Co się zmieniło? I po trzecie, byłby to pierwszy w historii przypadek, że prześladowana, sadzana po aresztach wydobywczych, pozbawiona finansowania opozycja sfałszowała wybory. Stek bzdur. Ale Rada Adwokacka milczy, milczą wydziały prawa, milczą celebryci. A nie, przepraszam, celebryci też to nakręcają. Krystyna Janda w wywiadzie dla Rzeczpospolitej: świat widzi czarno-biały.
I mówi tak: w ciągu ostatnich miesięcy uświadomiłam sobie po raz kolejny, jakimi drogami idą wybory Polaków, jak łatwo nimi manipulować. Kolejny raz po ostatnich wyborach prezydenckich łykamy gorycz i rozczarowanie. Wybór wydawał się prosty. Dobro, wiedza, doświadczenie i ewidentne zło i kłamstwa. Białe i czarne, a jednak edukacja, edukacja, edukacja. Pani Krystyno, czy pani się dobrze czuje? Mnie najbardziej rozczuliło pani przekonanie, że Rafał Trzaskowski to czyste dobro. Pewnie wprost od pana Sorosza przekazane. A jeśli już szukamy fałszerstw i manipulacji wyborczych, to pamiętajmy, kto miał lewe dopalanie w internecie. I dobrze, że Państwowa Komisja Wyborcza pyta o to A B W.
Jakie ustalenia poczyniła A B W w zakresie źródeł finansowania kampanii prowadzonych za pośrednictwem wskazanych profili? Czy sporządzony został raport dotyczący czynności podejmowanych przez A B W w ramach ochrony procesu wyborczego w wyborach prezydenta R P? W związku z powyższym zwracam się z wnioskiem o zorganizowanie spotkania z zespołem zajmującym się w A B W wyjaśnianiem przedstawionych spraw oraz o niezwłoczne przekazanie pełnej dokumentacji zgromadzonej w toku prowadzonych czynności.
Jeszcze weselej robi się, gdy głos zabiera na łamach pisma Michnika Timothy Gordon Ash. Ludzie głosowali, stwierdza, przeciwko Trzaskowskiemu nie z powodu jego programu czy związków z rządem, ale z powodu tego, kim jest, co sobą reprezentuje. Wielu ludzi o poglądach niekoniecznie bogoojczyźnianych nie może przejść do porządku dziennego nad faktem, że jest on liberałem, kosmopolitą, wielkomiejskim inteligentem. Pociesza czytelników Timothy Gordon Ash, ale proszę państwa, toż to jest robienie z ludzi debili. Czy panu Ashowi nie przyszło do głowy, że ludzie rozumieją, iż turboliberał i kosmopolita będzie realizował program turboliberalny i kosmopolityczny, że tydzień po kampanii porzuci szatki centrowca i popędzi na tę tęczową paradę, że wspólnie z Tuskiem zacznie uruchamiać pakt migracyjny. A to właśnie dzieje się na naszych oczach. Coraz więcej ludzi bez dokumentów widzimy wokół nas, coraz więcej takich nagrań, zdarzają się zbrodnie, a za kulisami robota ukrywana przed Polakami idzie pełną parą.
Rząd Tuska przygotowuje ustawę, dzięki której mieszkania komunalne przejmą nielegalni migranci. Weryfikacja najemców komunalnych i niemożliwość wejścia w najem po rodzicach mają być pretekstem do odzyskania mieszkań przez samorządy. Większość Polaków nie spełnia drugi raz kryteriów przyznania lokalu komunalnego, a jednocześnie nie będzie miała zdolności kredytowej do zakupu mieszkania na rynku. Te kryteria będą spełniać ludzie przysłani do Polski w ramach paktu migracyjnego, którym centra integracji cudzoziemców będą pomagały w legalizacji pobytu.
Narasta też społeczny sprzeciw. Tu Toruń po wstrząsającym, okrutnym mordzie. Ja nawet szczegółów nie jestem w sta- w stanie państwu powiedzieć. Takie to było straszne na młodej Polce.
Premier Mateusz Morawiecki, były premier, ważny polityk Prawa i Sprawiedliwości, powiedział dzisiaj w nagraniu internetowym, że granica zachodnia jest otwarta, że taka jest decyzja rządu. Pani poseł Anna Gembicka też była minister w rządach Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry.
Krótko, czy pani podziela tę opinię premiera, że granica zachodnia stoi otworem dla nielegalnej migracji i co ważne, że jest to świadoma decyzja rządu Donalda Tuska?
Niestety tak. I my, my widzimy systematyczny proces przyjmowania tych nielegalnych imigrantów, których wysyłają nam Niemcy. Mało tego, brakuje tak naprawdę realizacji procedur, jeśli chodzi o sprawdzanie, czy te osoby faktycznie, czy Niemcy mają podstawy prawne w ogóle do wysyłania nam tych osób. Nie. My nie mamy żadnych zobowiązań wobec tych nielegalnych imigrantów. Oni powinni jak najszybciej zostać odesłani do tych państw, z których przybyli. Przybyli naruszając prawo, czyli są po prostu przestępcami, a przestępcy powinni jak najszybciej zostać deportowani, a nie umieszczani w takich miejscach, gdzie zagrażają małym dzieciom.
Bardzo dziękuję. Anna Gembicka, była minister, by poseł Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo pani dziękuję za tę rozmowę i za przypomnienie też tej wypowiedzi, bo faktycznie, gdy ta publicystka, chyba pamiętam Gazety Wyborczej, wtedy o tym mówiła, że jak nawet zginie kilku, to przecież uratujemy tysiące. Wydawało nam się, że to jest jakieś szaleństwo. Dziś taka jest polityka rządu. Fakty są zatem takie. Polskę zalewa migracyjna fala. Największe media udają, że tematu nie ma. A w rządzie? Co w rządzie robią? Czym się zajmują? Jakie spory, jakie konflikty? Posłuchajcie sami tego bełkotu.
Ta decyzja nie jest prosta. To trudny czas, czy trudne dni, kiedy o tym wszystkim myślałem, bo przychodząc tutaj, przychodziłem z konkretnymi pomysłami, których no, nie dano mi też zrealizować, ale wiem, z jaką misją tutaj przyszedłem, z misją pomocy, z misją pracowania też na i dla ministra Siekierskiego. To on dzisiaj ponosi odpowiedzialność za to, w jaki sposób resort pracuje. Może będzie teraz mu łatwiej, może lepiej, może będzie mniej skrępowany też moją obecnością czy moją dynamiką w tym resorcie. Ja życzę mu jak najlepiej wszystkim pracownikom, których tutaj jest ponad dziewięćset. To jest bardzo duża, skomplikowana administracja. Polskie rolnictwo stoi przed wieloma wyzwaniami i ja będę w następnych dniach, tygodniach, miesiącach i latach. Co obiecuję polskim rolnikom? Ja zmieniam miejsce, zmieniam Pozycję, ale nie zmieniam celu, który był, jest i zawsze będzie dla mnie taki sam, by polskie rolnictwo było silne. By polskie, polscy rolnicy i polska wieś żyli w zgodzie z miastem. To, co budowałem też przez długi czas i to nadal w ramach projektu Koalicji Obywatelskiej, projektu AgroUnii chcę budować.
Minuta zero dziewięć mówił i śladu myśli, śladu jakiegoś przekazu, śladu dowodu na to, że przez te półtora roku cokolwiek wykonano, jakąkolwiek pracę. Największy w historii rząd złożony z takich wiceministrów. Wypiękniał bardzo ten pan wiceminister, były już Kołodziejczak, o, ogłady nabrał, ale w sensie politycznym to dalej sen wariata. A może za mało się starał dobrze wyglądać, żeby tu z P S L-em się dogadać, pięknie pachnieć, jak ujawnił na naszej antenie Paweł Kukiz. Choć szczerze mówiąc, ja o tym od dawna wiem i głośno mówię, P S L nigdy nie pójdzie z prawicą, z partiami naprawdę mającymi związki z wsią, z powodów kulturowych.
Ta wierchuszka P S L-u to jest nic innego jak taka partia salonowa, która wręcz po prostu brzydzi się tej, tego, <laughs> tej kufajki, że tak powiem. No więc oni koniecznie chcą na salony, oni mają kompleks wręcz tej Platformy Obywatelskiej, tego salonowego życia, wstydzą się chyba, takie ma, odnoszę wrażenie, tego, tego prawdziwie obywatelskiego, chłopskiego dziedzictwa, no bo Polska międzywojenna, Polska obywatelska to była przede wszystkim Polska chłopska.
Ale ten fałsz wyborcy wyczuwają, dlatego mimo kampanii nienawiści, i tu wracamy do początku naszego spotkania, naszej rozmowy, wybrali na prezydenta twardego lidera. Zobaczmy, jak prezydent elekt Karol Nawrocki wchodził na Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Doktor Karol Nawrocki, proszę państwa, na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego. Ładny gest ze strony prezydenta Andrzeja Dudy. Ludzie widać, że głosowali przeciwko Trzaskowskiemu, głosowali przeciwko temu, co reprezentuje sobą też Donald Tusk. I tutaj żadne słowo ze strony Karola Nawrockiego nie padło, ale można zrozumieć strach obecnej władzy. Nawet w gestach widać, że to będzie inna gra, to jest inny mandat przeciwko Tuskowi, przeciwko prześladowaniu opozycji, przeciwko e, braku ambicji polskiej, przeciwko temu wszystkiemu, co e, przez ostatnie półtora roku jest naszym doświadczeniem. E, Przeciw sprzedawaniu interesowi e, narodowego, narodowego za, interesu narodowego za obce medale, przeciw cynicznym kłamstwom kampanijnym, obietnicom, których nawet nie próbuje się realizować, przeciw czarodziejskiej różdżce przeradzającej się w szyderce, to była, szydercze, to była ściema i cóż szkodzi obiecać. Przeciw hamowaniu rozbudowy armii, gdy grozi nam wojna, którą Moskwa bombardująca każdego dnia, zaledwie wczoraj dwadzieścia osiem ofiar cywilnych w jednej z dzielnic Kijowa. Pamiętajmy o tych ludziach, e, wprost zapowiada, przeciw brudnemu dealowi Mercosur, który ma zniszczyć europejskie rolnictwo w interesie kilku koncernów przemysłowych, przeciw łamaniu konstytucji, używaniu policyjnej pały w stylu Jaruzelskiego i wreszcie przeciw tym brudnym metodom śledztw, śmierci po przesłuchaniu, zastraszaniu ludzi, wpadaniem służb do domów, aresztach wydobywczych, które mają dostarczyć haki na przeciwników. O jednej z takich wstrząsających, nieznanych szerzej, spra- szerzej spraw, o sprawie Ryszarda Sellina, który siedzi już rok, a prokurator nawet się z nim nie spotkał. Za chwilę porozmawiamy. A wcześniej mocny, ważny wywiad z profesorem Andrzejem Nowakiem.